Witam, kochani, Was wszystkich bardzo serdecznie w moim ogrodzie. Wieczorową porą, jest już dosyć późno i właśnie dlatego chciałam Wam pokazać tutaj, żeby było widać, nie, tak może, te ślimaki bezmuszlowe, które są takie centki, ciapki. No tutaj światło mam niezbyt dobre, o, teraz jest bardzo dobrze widać. To już Wam kiedyś mówiłam na jednym z moich filmików, że one nie są szkodnikami. Tylko te zwykłe brązowe, co rzucają nam się na wszystko i wszystko zżerają. I zobaczcie, coś ciekawego. Zobaczcie, jak one idą. No nie gęsiego, bo to nie są gęsi, ale normalnie idzie jeden za drugim. Ja tu podlałam grządkę, myłam te deseczki i one po prostu wyszły spod tych deseczek i idą sobie coś pojeść. I ja teraz tak. Nie mam tu nic specjalnego już na tej grządce. Tu jakaś taka niedobitka marchewki, tak, tam mam pory. A ślimaki szukają coś do jedzenia. No i co one będą jadły? Te dwa to chyba odczyniają jakiś taniec godowy, bo przeszły się tak, przepełzły jeden za drugim, zrobiły takie kółeczko i z powrotem gdzieś tu wchodzą pod deskę. Nie są zainteresowane ani pietruszką, ani tą marchewką, tymi młodymi listkami. A ten się oddzielił od grupy i coś tu szuka. Patrzcie, coś tu szuka. No, będzie jadł właśnie te martwe części tych roślin, tak? I wcale nie jest, nie, one nie są zainteresowane. Mówię Wam, ja już od dawna prowadzę takie obserwacje i różne doświadczenia z tymi ślimakami właśnie w centki i te naprawdę nie niszczą nam upraw. Ja już właśnie tak jak o tym mówiłam kiedyś, one wręcz wędrują po ogrodzie w poszukiwaniu jaj tych ślimaków brązowych. Więc kochani, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!